Wielkie czyszczenie magazynów w Media Expert. Teraz produkty Apple, iPhone, Apple Watch, iPad, MacBook w super niskich cenach.
Sylwester taki jak lubisz. W Kauflandzie na Sylwestra od soboty ananas XL tylko 6,99 za sztukę, a słodkie papryczki z serkiem z lady jedynie 2,99 za 100 gramów. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Spójrz na swoją kuchnię jak na harmonijną przestrzeń stworzoną z myślą o tobie. Odkryj szósty zmysł i poczuj równowagę. Kiedy gotowanie staje się chwilą medytacji, zmywanie oczyszcza umysł, a idealna świeżość pozwala odetchnąć. Wybierz nową, inteligentną linię sprzętów do zabudowy Whirlpool, inspirowaną szóstym zmysłem.
Chcesz oszczędzać energię, używając ulubionych programów prania? Oszczędzaj, piorąc sportowe ubrania w programie Syntetyki. Oszczędzaj, piorąc dziecięce kocyki w programie Bawełna. Oszczędzaj, piorąc ulubione swetry w programie Wełna. Z Beko Energy Spin możesz oszczędzać do 35% energii na wszystkich programach, nie tylko na Eko. That's a Beko. State of mind.
Wewnątrz twojego organizmu trwa walka z wirusami? Nie daj się im pokonać. Reaguj już przy pierwszych objawach przeziębienia i infekcji wirusowej. Potrzebujemy wsparcia! Groprinosin. Podwójne działanie Groprinosin Forte wzmacnia układ odpornościowy i bezpośrednio walczy z wirusami. Groprinosin. Zatrzymaj wirusy, zanim one zatrzymają ciebie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Masz tyle planów, ale po jedzeniu dopada cię spadek energii i senność. Kolejna kawa nie pomaga. I jeszcze ten apetyt na słodkie. To nie brak silnej woli, to mogą być wahania glukozy we krwi. Sięgnij po Glukelo. Glukelo przywraca glukozową równowagę, a ty masz energię. I to bez podjadania. Glukelo. Odzyskaj glukozową równowagę. Wolisz herbatkę? Wybierz Glukelo Fix.
Jeśli chodzi o remontowanie, sprawa jest dosyć prosta. Potrzebni ci będą
tak zwani specjaliści.
A potem musisz już tylko
docieplić,
wyszpachlować, spompowywać, coś skręcić, o!
doświetlić, Zasypywać, wygłuszyć,
przyłożyć, tylko nie zepsuć.
Banalnie proste, prawda? <laughs> Tylko nie zapomnij włączyć Remont na 5+. W tygodniu od 13.
On jest obrzydliwy.
Jak wyglądają kuchenne rewolucje w Hiszpanii?
Wprowadzicie zmiany.
Kuchenne rewolucje. Hiszpania. W tygodniu o 17:30 na Home TV. Szukasz zmiany?
Błagam, zabierzcie mnie stąd.
Domu, w którym czujesz się wspaniale?
Wygląda genialnie. I ten widok.
Remont czy nowa nieruchomość?
Mam dość tego domu. Pokochacie czy sprzedacie?
Zdecyduj sam. Pokochaj lub sprzedaj. Vancouver. W tygodniu od 19 na Home TV. W każdą niedzielę.
I believe I can fly.
Szaleństwo.
Najlepszy telemark w historii.
Ja też już coś takiego przeżyłam.
Brawura.
On musiał wykonać manewr nienaturalny.
Łamanie przepisów.
Mogło się to bardzo źle skończyć.
Bez cenzury. Co Polak potrafi na drodze. W niedzielę o 13. Nowość Antena HD.
Znam to.
Już w sobotę o 19 zobaczycie, ile kosztuje lot w kosmos, dramat rozbitego samolotu w Andach i człowieka, który pieszo przeszedł całą Amazonkę. Premierowy odcinek 77 TV Przypadków podróżniczych w sobotę o 19 na Antena HD. Oglądaj koniecznie.
Antena HD. Telewizja dostępna jest w całej Polsce.
Sylwester taki jak lubisz. W Kauflandzie na Sylwestra od soboty napój gazowany bezalkoholowy Piccolo tylko 6,99, a paluszki Lajkonik junior lub klasyczne 3,39 za opakowanie przy zakupie dwóch. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub piąty absolutna rewelacja za złotówkę.
Rodzinne spotkania to czas radości i pyszności, których nie możesz sobie odmawiać. Ale kiedy po ich zjedzeniu czujesz się ciężko, weź szybką kapsułkę Verdin Max. Tylko raz dziennie, by wesprzeć trawienie i metabolizm tłuszczów. Verdin Max. Wsparcie trawienia. Radość z jedzenia.
Spójrz na swoją kuchnię jak na harmonijną przestrzeń stworzoną z myślą o tobie. Odkryj szósty zmysł i poczuj równowagę. Kiedy gotowanie staje się chwilą medytacji, zmywanie oczyszcza umysł, a idealna świeżość pozwala odetchnąć. Wybierz nową, inteligentną linię sprzętów do zabudowy Whirlpool, inspirowaną szóstym zmysłem.
Chill, relaks, sauny dookoła, wkręć się w Santiago, kojąco jest non-stop.
Wszyscy grzeją do Suntago.
Rok temu w Sylwestra zapaliłam ostatniego papierosa. Wtedy postanowiłam rzucić ten nałóg, ale bałam się też, że nie dam rady. Pomógł mi Desmoxan. Wystarczyło jedno opakowanie. To tylko 25 dni.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Desmoxan i do dziś nie palę. Zazdroszczę ci. Też chciałabym rzucić. Weź Desmoxan. Wierzę, że ci się uda.
Desmoxan i już nie palisz.
Róbmy hałas, róbmy sceny, róbmy teatr. Róbmy na bóstwo, róbmy na przekór, róbmy dla zasady. Róbmy wrażenie, róbmy klimat, róbmy na wypasie, róbmy różnicę. Róbmy zamieszanie, róbmy ciśnienie, róbmy porządek, róbmy na poważnie, róbmy na okrągło, róbmy dla sportu, róbmy dla zabawy, róbmy dla wszystkich, róbmy dla każdego. Róbmy gazem, róbmy z prądem, róbmy na fali, róbmy na zapas, róbmy na przyszłość, róbmy na już. Energia jutra zaczyna się dziś. Róbmy z nią to, co chcemy. Orlen.
Wewnątrz twojego organizmu trwa walka z wirusami? Nie daj się im pokonać. Reaguj już przy pierwszych objawach przeziębienia i infekcji wirusowej. Potrzebujemy wsparcia! Groprinosin. Podwójne działanie Groprinosin Forte wzmacnia układ odpornościowy i bezpośrednio walczy z wirusami. Groprinosin. Zatrzymaj wirusy, zanim one zatrzymają ciebie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.